I podjechali, ona i on. On kozak bez szyby, mógł nie zgarnia. Pozdrawiam wszystkich Polaków. Prosto z Hagi. Przyjechałem tu z moim kumplem Skipim na kanikuły. Po turecku mówić holiday. Powie doznania swoje spie... Elegancko.
Kurwa, ja z nich szwak w ogóle.
Tak. A więc wszystko fajnie, pięknie. Jesteśmy w Holandii. Właśnie jedziemy do Urzędu Stanu Cywilnego. Razem z moim przyjacielem od serca Skipim weźmiemy tam ślub i przyjedziemy do Polski jako para legalnych pedałów. Czajcie to. Chodź Skipi, pokażemy im, jak się całujemy. No.
To, to zaproszenia od kiedy?
Jedziemy właśnie, ja, jako świadkowie będziecie.
Łe, kurwa.
To weselicho będzie chuj.
Ślub.